My jako aktorzy, artyści mamy bardzo trudno w takich czasach, kiedy tyle opcji politycznych walczy ze sobą. To jest bardzo trudne dla nas, bo ktoś pójdzie do jednej telewizji, ktoś do drugiej, prawda? Jesteśmy oceniani, kto jest za jaką opcją polityczną. Nikt na nas nie patrzy jako na ludzi, którzy mamy rodziny, kredyty, swoje potrzeby i my potrafimy to wykonywać i robimy to najlepiej, jak możemy. Na pewno teraz jest to wszystko bardziej oceniane, ponieważ media społecznościowe dwadzieścia trzy lata temu, kiedy skończyłam szkołę teatralną, nie było tego. My wysyłaliśmy papierowe C V do producentów, do telewizji, szliśmy po prostu z, z naszym dorobkiem artystycznym. Teraz można wszystko wrzucić. Bardzo łatwo jest napisać opinię, wcisnąć wyślij, kogoś skrytykować, nie podając swojej prawdziwej tożsamości. To jest bardzo krzywdzo-, krzywdzące. Zamykamy się w sobie, bo jesteśmy tak oceniani, że kolejnego dnia nie chce nam się wyjść z domu, bo czytamy o sobie. No już teraz minie od, w styczniu trzy lata, kiedy nie czytam tych wszystkich mediów społecznościowych, po prostu robię swoje, bo też zostałam w jakiś tam sposób skrzywdzona, a poza tym myślę, że za bardzo się przejmowałam opiniami ludzi. Ale na szczęście mam wspaniałych ludzi wokół, którzy mi powiedzieli: Kaśka, rób to, co kochasz, i to jest ważne.